W tym tygodniu mam dla Was fani oszaleli na punkcie ekranizacji Minecrafta. Taryfy Trumpa uderzają w Nintendo Switch dwa. Wojna pomiędzy Drug Dealer Simulator a Schedule One. Fan nie mógł się doczekać grywalnego Daredevila. Zrobił swoją wersję. Dodatkowo opowiem Wam, które gry wychodzące w przyszłym tygodniu wyglądają ciekawie i szybkie recenzje Blue Prince, Schedule One oraz Forever Skies. Na koniec, jak zwykle, pikselek ze sportem i darmowa gra tygodnia. Zapraszam na kolejny odcinek Pikselozy. Filmowa adaptacja kultowej gry Minecraft to prawdziwy hit kinowy. W ciągu zaledwie dwóch tygodni od premiery zarobił ponad pięćset pięćdziesiąt milionów dolarów na całym świecie, z czego ponad dwieście osiemdziesiąt jeden milionów pochodzi z U S A. Co ciekawe, nawet mimo przeciętnej oceny krytyków, film zdobył ogromne uznanie wśród widzów. Społeczność na Reddit, Twitterze i TikToku eksplodowała memami, przeróbkami i komentarzami. Scena z Chicken Jockey stała się wiralem, a emocje w kinie przypominały koncert rockowy. Połączenie kinowego widowiska, niespodziewanego sukcesu finansowego i memowej kultury uczyniło z tej produkcji fenomen kulturowy, który na długo zapadnie w pamięć. Nintendo Switch dwa ma już pierwsze problemy, mimo że premiera jest tuż za rogiem. W Stanach Zjednoczonych konsola podlega taryfom celno-handlowym, które sięgają sto czterdzieści pięć procent, co może znacząco podnieść jej cenę. Szacuje się wzrost nawet do około sześciuset dolarów. Eksperci wskazują, że te podatki nie tylko wpłyną na ostateczną cenę konsoli, ale też zmuszą Nintendo do przenoszenia części produkcji do krajów o niższych taryfach, jak Wietnam. Konsumenci są rozdarci. Z jednej strony doceniają potencjalne usprawnienia technologiczne Switcha dwa, z drugiej krytykują rosnące koszty. Cała sytuacja jest przykładem, jak globalne polityki handlowe i taryfy mogą wpłynąć na rynek gamingowy, nadając nowy wymiar geopolitycznym rozgrywkom o konsolowe serca graczy. Fani Daredevila wzięli sprawy we własne ręce, tworząc grę, na jaką od dawna czekali. Wykorzystując nowoczesny Unreal Engine, twórcy zadbali o każdy detal. Od klimatycznych ulic Hell's Kitchen po dynamiczne potyczki i oryginalne finishery z użyciem kultowego Billy Cluba. Projekt, dostępny jako darmowy fanowski tytuł, zdobywa pochwały za swoją jakość wykonania i dbałość o autentyczność postaci. Gracze chwalą projekt w mediach społecznościowych, podkreślając, że wreszcie dostają szansę na przeżycie przygody Daredevila na poziomie, który mógłby konkurować nawet z produkcjami studiów A A A. Czy Marvel powinien spojrzeć w stronę niezależnych deweloperów? Fani mówią zdecydowanie tak. Witajcie w świecie gier, gdzie nawet wirtualni dilerzy narkotyków potrafią urządzić niezłą bitwę o terytorium. Ostatnio doszło do sporej awantury między Drug Dealer Simulator a świeżą propozycją Schedule One, o której więcej dowiecie się w dzisiejszym recenzjomacie. Twórcy D D S zarzucili konkurencji kopiowanie własnych niepowtarzalnych rozwiązań, na przykład mechaniki punktu zapisu przy ścianie czy charakterystycznych pułapek, które niejednego gracza wyprowadziły z równowagi.
Jednak społeczność graczy podeszła do sprawy z dystansem. Fani Schedule One postanowili odpowiedzieć nie słowami, lecz recenzjami bojowymi. Na Steamie Drug Dealer Simulator zalała lawina negatywnych opinii, a w mediach społecznościowych nie szczędzono ironicznych komentarzy. Wyobraź sobie, że przegrywasz z małym indie deweloperem, a zamiast poprawić grę, wzywasz prawnika. Movie Games, wydawca D D S, tłumaczył, że to jedynie formalne śledztwo, a nie pozew. Morał tej opowieści? Nawet w świecie wirtualnych dealerów trzeba dbać o reputację. Piksele na tapecie, czyli premiery nadchodzącego tygodnia. Post Trauma to psychologiczny survival horror, inspirowany klasykami takimi jak Silent Hill i Resident Evil. Przeniesie was do mrocznego, surrealistycznego świata pełnego zagadek i napięcia. Przypadnie do gustu fanom klimatycznych horrorów i miłośnikom głębokiej, emocjonalnej narracji. Premiera dwudziestego drugiego kwietnia. Viking Frontiers to gra łącząca elementy sandbox, survivalu oraz strategii, w której wcielamy się w przywódcę wikingów budujących osadę na nieznanych terenach. Premiera dwudziestego trzeciego kwietnia. dwudziestego czwartego kwietnia mamy aż trzy ciekawe premiery. Tempest Rising to strategia czasu rzeczywistego, czerpiąca inspiracje z klasyków gatunku, takich jak Command and Conquer, oferując intensywne batalie, budowanie baz i zarządzanie zasobami. Tytuł ten przyciągnie zarówno miłośników retrostrategii, jak i graczy poszukujących dynamicznych pojedynków. Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy to turowe R P G z unikalnym reaktywnym systemem walki, łączące klasyczne podejście z dynamicznymi elementami strzelania. Gra, nawiązująca stylistycznie do epoki Belle Epoque, zainteresuje fanów głębokiej narracji, strategicznej rozgrywki i artystycznej, klimatycznej oprawy wizualnej. Darkest Days to otwarty, wieloosobowy survival R P G osadzony w postapokaliptycznym świecie, opanowanym przez zombie. Dzięki skupieniu się na kooperacyjnej rozgrywce, eksploracji i budowaniu schronienia, przypadnie do gustu fanom zombie survivalu oraz miłośnikom dynamicznych, wieloosobowych przygód. Będzie się działo. Dziś w recenzjomacie mam kilka perełek, które umknęły pomiędzy większymi premierami. Na początek Blue Prince. Wyobraź sobie grę, która zmieni chemię twojego mózgu. Blue Prince to fascynująca gra logiczna z elementami roguelike, w której dziedziczysz tajemniczą posiadłość po zmarłym wujku. Twoim zadaniem? Odnaleźć ukryty czterdziesty szósty pokój w domu, który każdego dnia zmienia swój układ. Ta perełka z oceną dziewięćdziesiąt trzy na sto jest obecnie najlepiej ocenianą grą dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Za około sto dziesięć złociszy otrzymujesz wciągającą łamigłówkę, która sprawi, że będziesz zapisywać notatki jak szalony i nie spać po nocach. Gracze uwielbiają genialny design, satysfakcjonujące odkrywanie tajemnic i ciągłe poczucie, że są o krok od przełomu. Jedynym minusem jest element losowości, który czasem potrafi pokrzyżować nawet najlepiej zaplanowaną strategię. Ukończenie głównego wątku zajmuje około dwudziestu pięciu godzin, ale nawet potem zostaje mnóstwo sekretów do odkrycia.
Zawsze marzyłeś o byciu Walterem White'em bez konsekwencji prawnych? Schedule One spełni twoje marzenia. Ta niezależna gra symulacyjna pozwala ci zbudować narkotykowe imperium od zera w fikcyjnym mieście Highland Point. Za jedyne dziewięćdziesiąt złotych możesz uprawiać marihuanę, produkować metamfetaminę i rozwijać swój biznes, zatrudniając pracowników i automatyzując produkcję. Wszystko to w kreskówkowej oprawie graficznej, która sprawia, że ten kontrowersyjny temat staje się zabawny i przystępny. Gra ma status Overwhelmingly Positive na Steamie z ponad stu dwudziestoma tysiącami recenzji. Gracze uwielbiają wciągającą pętlę rozgrywki, możliwość kooperacji z przyjaciółmi i liczne minigry, które urozmaicają doświadczenie. Oczywiście, jako gra we wczesnym dostępie, Schedule One ma swoje niedociągnięcia, drobne bugi i powtarzalność zadań mogą niektórym przeszkadzać. Ale hej, za tę cenę możesz spędzić kilkadziesiąt godzin, budując swoje przestępcze imperium bez ryzyka trafienia do więzienia. Ziemia zniszczona przez katastrofę ekologiczną, toksyczny pył i ty, samotny naukowiec na sterowcu. Witaj w Forever Skies. Ta gra survivalowa od Far From Home zabierze cię w podróż po postapokaliptycznym świecie, gdzie twoim domem jest w pełni konfigurowalny sterowiec. Za niecałe dziewięćdziesiąt złotych na pecety i niewiele więcej na P S pięć otrzymujesz unikalną przygodę, w której eksploracja pionowa jest równie ważna jak pozioma. Nurkuj w toksyczną mgłę Underdust w poszukiwaniu rzadkich surowców lub wzbij się wysoko, by ominąć niebezpieczeństwa. Krytycy chwalą innowacyjną mechanikę sterowca, atmosferę i design świata, który opowiada historię bez zbędnych dialogów. Jednak nie wszystko jest idealne. Spadki wydajności, powtarzalna rozgrywka i ograniczona różnorodność przeciwników to główne zarzuty. Z oceną około siedem na dziesięć Forever Skies to świeże podejście do gatunku survival. Zaczynamy pikselek esportowy. Niestety G dwa Esports przegrało w zeszłym tygodniu w finale P G L Bukareszt z Team Falcons. A w tym tygodniu dość spokojnie Kacper X Kacperski, Gabara razem z N C dziś mają ostatnią szansę, aby awansować do kolejnej fazy Jala Kompas Katar dwa tysiące dwadzieścia pięć. A Mateusz Czajek-Czajka razem z Team Vitality jak na razie nie radzą sobie za dobrze w L E C Spring dwa tysiące dwadzieścia pięć. Mają jeszcze kilka tygodni, aby załapać się na playoffy. Życzę powodzenia. W dzisiejszych darmowych pikselkach mam dla Was Botanicula z Epika. Przygody pięciu czarujących stworków w lesie. A więc to wszystko na dzisiaj. Ślicznie dziękuję za uwagę. Życzę miłych świąt, a jeśli content Wam się podoba, proszę o kciuka, subscribe oraz komentarz, na pewno odpowiem. Pixeloza out.